Cześć, daj mi teraz 3 minuty, pokażę Tobie prostą i genialną koncepcję, jak możesz mieć w swoim telefonie własne osobiste biuro podróży, dzięki czemu będziesz mógł obniżać cenę ofert, które znajdziesz dla siebie, tych najbardziej atrakcyjnych. Będziesz mógł je obniżać nawet o 25 czy 50%, dzięki czemu będziesz się cieszył fajnymi wakacjami, które sam sobie wybierzesz, ale w dużo niższej cenie. A więc start! 2015 rok powstał klub wakacyjny, klub podróżnika. I teraz on na dzisiaj zrzesza już ponad 1 200 000 ludzi, użytkowników na całym świecie, którzy z tego rozwiązania korzystają. Żeby zacząć swoją przygodę z klubem podróżnika i mieć takie osobiste biuro podróży, kosztuje to $200 na start, ale to są już pieniądze, które wydatkujesz na swoje własne wakacje. Z tych 200 dolarów 100 dolarów trafia na tak zwaną kartę niebieską, drugie 100 dolarów trafia na kartę tak zwaną złotą. Dlaczego to jest ważne i czym to się różni? Tutaj masz <clears throat> swoje środki do wykorzystania i obniżania swoich podróży w stosunku 1 do 1. Tu z tej złotej karty 1 do 2. Teraz co to oznacza dla Ciebie, jeśli korzystasz z tego rozwiązania? Otóż każde wpłacone przez Ciebie 100 dolarów daje Tobie 200 dolarów, którymi możesz sobie obniżyć cenę swoich wakacji, bo te drugie 100 dorzuca Ci klub, nagradzając Ciebie za systematyczne oszczędzanie, za to, że masz pewien plan na swoje wakacje i że chcesz odkładać sobie na te wakacje pieniądze. Tutaj, jak zaczynasz, dostałeś już z tych swoich wpłaconych 200 pierwsze 100 dolarów. Firma Ci to podwoi, więc tak naprawdę już masz tutaj 200 dolarów. Kolejna wpłata, którą dokonujesz w następnym, załóżmy, miesiącu. Kolejna wpłata, którą dokonujesz w następnym miesiącu. Kolejna wpłata. Załóżmy, że 4 takie wpłaty jeszcze zrobisz. Każda z nich Ci się podwaja, a więc masz za każdym razem zamiast 100 dolarów masz 200 dolarów. Więc w tym momencie, jak zrobiłeś 4 takie wpłaty i tutaj jeszcze aktywowałeś swoje konto, ale to też już jest jak Twoja pierwsza wpłata, masz łącznie, zobacz, zgromadzone 1000 dolarów, na swoim własnym koncie wakacyjnym. Co to oznacza realnie dla Ciebie? Masz w swoim panelu dwie wyszukiwarki. Kurortów, hoteli na całym świecie ponad 170 tysięcy i rejsów też na całym świecie, na wszystkich morzach, oceanach praktycznie, w fantastycznych zakątkach świata ponad 21 tysięcy. Ty sam wybierasz sobie ofertę. I teraz znajdujesz taką ofertę. Załóżmy, że taki rejs, kabina dla dwóch osób na pięciogwiazdkowym, luksusowym cruzie, powiedzmy na 7 nocy, a więc 8 dni taki rejs, gdzie zawitasz do kilku portów w różnych miejscach, czasem na innych kontynentach i tam jeszcze zwiedzasz sobie różne ciekawe kraje. Powiedzmy, że kosztuje 2000 dolarów. Tak, taka kabina dwuosobowa. I teraz ty, znajdując ją w tej swojej wyszukiwarce, w tym swoim prywatnym biurze podróży, możesz obniżyć sobie tą cenę tymi środkami, które masz już zgromadzone na koncie. Więc masz w tym momencie 1000 dolarów, z czego tak naprawdę na tej złotej karcie tylko 500 ty wpłaciłeś, czy wpłaciłaś. Ale masz te pieniądze i one mogą ci służyć do obniżenia twojej ceny nawet do minus 50%. To oznacza, że tak naprawdę jak sobie tymi <clears throat> pieniędzmi obniżysz tą cenę, to dopłacisz tylko do tej kabiny dwuosobowej 1000 dolarów z własnej kieszeni. Ok? I teraz to jeszcze nie wszystko. Ponieważ ty już masz zarezerwowany rejs. Płyniesz sobie na ten rejs, dopłaciłeś 1000 dolarów, tu realnie wpłaciłeś tylko 500, tak? Więc ten rejs de facto kosztował cię tylko 1500 dolarów. A więc 500 dolarów zostało już w twojej kieszeni. To jest 25% masz już tutaj swojego zysku. Masz o tyle taniej dokładnie ten sam rejs, który mógłbyś znaleźć gdziekolwiek w innej wyszukiwarce. Ale ponieważ dopłaciłeś te 1000 dolarów z własnej kieszeni, kolejna korzyść dla Ciebie jako klubowicza to jest to, że te 1000 dolarów wchodzi Tobie na tą kartę niebieską. Jest to forma jakby takiego cashbacku. Takie drugie życie te Twoje pieniądze dostają. Tu już masz tą stówkę z tej pierwszej swojej wpłaty. Te pieniądze, ta różnica, którą musiałeś teraz do swoich wakacji dopłacić 1000 dolarów, normalnie by się wydał, byś spędził fajne wakacje. Ale tu te 1000 dolarów trafia z powrotem na Twoje konto i masz w tym momencie plus te 1000, tak?
Więc masz 1100 dolarów i to są pieniądze, które znowu przy kolejnym swoim wyjeździe, przy kolejnych wakacjach możesz wydać i obniżyć nimi cenę swoich wakacji, tylko z tej niebieskiej karty możesz obniżać do minus 25%. A z tej właśnie złotej, tak jak w tym przykładzie, do minus 50%, bo tu są te Twoje środki podwajane jeszcze przez firmę, tak? Każda Twoja wpłata jest podwajana, więc zamiast stówki masz 200. Jak Tobie się to podoba? Dla mnie genialne rozwiązanie. Możesz jeździć gdzie chcesz, podróżować tam gdzie chcesz, tylko zamiast znajdować sobie po prostu to gdzieś w biurze podróży, czy na jakiejś wyszukiwarce w internecie, na Bookingu, na tanich rejsach, na jakiejkolwiek innej, po prostu masz taką wyszukiwarkę u siebie w telefonie, masz mnóstwo ofert, których często nie znajdziesz w biurze podróży i możesz je jeszcze obniżać, aby ta cena dla Ciebie była zawsze jak najbardziej atrakcyjna. To tyle, jeśli chodzi o korzyści dla Ciebie jako klubowicza, jako podróżnika, jako osobę, która chce jeździć na wakacje zawsze taniej. A chcesz zobaczyć, jak to może wyglądać dla Ciebie z biznesowego punktu widzenia? Jak możesz na tym zarabiać pieniądze? Potencjał jest ogromny. Zostań ze mną jeszcze kilka minut.